Witam Państwa serdecznie. Nie będę jeszcze mówił, o co tutaj chodzi, jednak jak widzicie na załączonym obrazku trzy cukinie, kilka marchewek, są też pieczarki. I w tym momencie wyciągam mój ulubiony składnik polskiej kuchni, jakie, jakim są cebule. Tak, oczywiście cebulę dodaję do wszystkich możliwych potraw. Tej, tej mojej potrawce nie może zabraknąć przecieru pomidorowego, nie mylić z koncentratem i oczywiście groszku. Ale to nie jest tak istotne, ponieważ najważniejszym elementem tego dania jest marynowana przez całą noc karkówka, która, oj, proszę bardzo, ona zrobi tutaj dzisiaj danie, więc marynowana była w czym? W pieprzu i w soli, w soli himalajskiej oczywiście, ponieważ już ta zwykła biała jest słaba. W pieprze, pie, w papryce ostrej, w papryce słodkiej, w kurkumie, a na samym końcu dodam ziele angielskie do pełnego dania, jak już wszystko wyląduje w garze, ponieważ jest to danie jednokociołkowe, ja to tak nazywam. Jeżeli jesteś prawdziwym mężczyzną, to podczas gotowania musisz spróbować tego specjału w puszce, no bo inaczej czym byłoby męskie gotowanie bez tego specjału? Pieczarki. Zaczynam od y, krojenia pieczarek, które oczywiście kroję grubo. Dlaczego grubo? Dlatego musisz pamiętać, że jest to danie męskie, przeznaczone dla prawdziwych mężczyzn. Mężczyzna nie boi się gryźć. My nie chcemy papki. My nie chcemy pokrojonych w kosteczkę, mini kosteczkę warzyw, które są dla nas niewyczuwalne. Nie. Ja chcę nabić na mój sztuciec, a najlepiej taką pochlą, taką łyżką, wszystko wziąć do buzi i po prostu to zeżreć na maksa, więc to muszą być grube kawałki, które ja po prostu przepuszczę przez moje zęby, a następnie podniebienie. Tak samo zwróćcie uwagę, jak kroję cukinię. Cukinię, którą uwielbiam jako warzywo, którego całkowicie nie rozumiem, dlatego że dla mnie cukinia to jest taki, taki ogórek, który nadaje się tylko i wyłącznie w połączeniu z pomidorowym sosem. Nie wiem, jakie są wasze e, doświadczenia z cukinią, ale ja nie wyobrażam sobie połączenia cukinii z czymś innym. I tak naprawdę nie, nie wyobrażam sobie połączenia pomidora z ogórkiem, ale na przykład już cukinię z pomidorem, super.
W tym daniu nie mogło oczywiście też zabraknąć marchewki. Marchewki, która da mi niesamowitą słodycz. Tylko zwróćcie uwagę, ta marchewka jest umyta. Ona nie jest obrana. W skórze marchewki jest bardzo dużo witamin, które są w stanie się wygotować podczas tworzenia tego dania, więc my marchewki nie obieramy. Nie obieramy czegoś ze skóry, co daje nam dużo, dużo, dużo witamin, dużo walorów. W żadnym wypadku. My chcemy to zachować. No i oczywiście na samym końcu cebula i tutaj taki mały tip, jak chcecie szybko obrać cebulę, to przekrajamy ją w pół, ciągniemy za tą dłuższą część i mamy cebulę obraną od tak. Często za dzieciaka męczyłem się z tym, żeby zdrapywać tą skórkę, żeby zachować jak najwięcej warstw. Jak wam się te dwie warstwy urwą więcej, to się nic nie stanie. Ważne jest to, żeby cebulę jak najszybciej obrać, żeby nie doprowadzić do łzawienia. Cebulę oczywiście nakrajam w poprzek, następnie prostopadle dokrajam ją w taki sposób, żeby wyszły mi oczywiście pokrojone warstwy, które będą dość grube, będą dość grube do zjedzenia, ale tylko na samym początku, ponieważ w momencie, kiedy ja to wrzucę wszystko na patelnię i to mi się pięknie zeszkli, ta cebula odda soki, ona zmniejszy swoją objętość i w tym przypadku ona będzie dużo, jak większość z tych warzyw oczywiście odda swoją wodę i one będą dużo mniejsze, więc krojenie w takich większych kawałkach naprawdę nie budzi większych obaw, bo to nie będą grube kawałki, których nie jesteś w stanie przegryźć. Na samym końcu dowiesz się, dlaczego właśnie tak postąpiłem. W międzyczasie, no nie pokazałem wam, ale właśnie w kuchni na tym polega gotowanie i to jest genialne w kuchni, że y, improwizujesz i ja zobaczyłem, że schowane mam trzy ziemniaki. Ja mówię, no nie, no do tego dania, no te ziemniaki no będą pasowały jak ulał. No jak to nie? No do takiego kociołka, do takiego męskiego, kociołkowatego dania nie użyć ziemniaków, więc szybciutko, szybciutko obrałem te ziemniaki i stwierdziłem, że zeskroję je w kostkę, ale uwaga, nie dodaję je do tego dużego gara. Nie. Te ziemniaki, one poczekają na sam koniec. One zostaną na tej desce do samego końca. Ja je tylko w tym momencie pokroję. No i moi drodzy Państwo, jak już wszystkie warzywa mamy pokrojone, czas przejść do głównego meritum. No nie obejdzie się, mimo że jest to danie jednokociołkowe, nie obejdzie się bez wstępnego smażenia. To pozwoli mi oczywiście wszystkie składniki, które wcześniej podsmażę, czyli praktycznie wszystkie, Wcześniej, kiedy je podsmażę, to pozwoli mi to po pierwsze wydobyć soki, które są w środku w mięsie. Druga sprawa, pozwoli mi to em, sprawi, że to danie, kiedy już będzie się wygotowywało, będzie się gotowało, dużo szybciej dojdzie, niżeli gdybym to robił wszystko na surowo. Poza tym ja nie lubię takiego ef- efektu smażenia mięsa w garnku, bo zawsze mam wrażenie, że ten spód od garnka się bardzo przypala. Po to patelnia jest skonstruowana do smażenia, żeby smażyć w patelni. W garnku się gotuje, więc gdybym ja chciał ugotować to mięso, no to bym je wsadził do garnka. A ja chcę je najpierw podsmażyć. Ja chcę przede wszystkim, żeby ta marynata wyszła na zewnątrz. Ja chcę, żeby wszyscy sąsiedzi oniemieli. Ja chcę, żeby zapach na klatce utrzymywał się przez najbliższe trzy tygodnie, bo to będzie pachniało, bo mój pies za chwilę zwariuje, bo ja to już czuję, bo wy prawdopodobnie to już czujecie. Oczywiście zalewam to dość obfitą ilością oleju i tak, tak, to ma się, to ma się w tym, w tym oleju wręcz dusić. Ja nie chcę tego, z-, tego mięsa zesmażyć na wiór. Nie, nie, nie. Ja chcę, żeby tam wszystko, te, siero-, te, te soki, żeby one pływały w tym tłuszczu, ponieważ ten tłuszcz tego mięsa oczywiście nada mi się na kolejny element, który zobaczymy sobie za chwilę. Jednakże no tutaj mam około półtora kilograma mięsa do zesmażenia, więc to smażenie podzieliłem na trzy różne warstwy. I jak widzicie, w momencie, kiedy już to mięso jest idealnie podsmażone, ono, ono tak naprawdę w środku jeszcze jest surowe. Ja je smażyłem gdzieś w okolicy pięciu minut. Każdą warstwę sma-, smażyłem w okolicy pięciu minut. Od razu przekładałem do gara i w tym momencie, jak przekładałem do gara, to na drugim palniku stał gar i ten gar już jest włączony na bardzo niski ogień, jeżeli tak to mogę nazwać, to jest indukcja, więc na bardzo niski promień indukcji, czyli na taką trójeczkę i tam to mięsko dalej wypuszcza swoje soki, ale już będąc w garnku. Już powoli zaczynam tą mm, obróbkę termiczną, ale już w garnku, gdzie jest mniejsza przestrzeń i to mięso już tam ściśnięte dusi się w sobie. I teraz ten olej, który jest zesmażony z tym tłuszczem z mięsa, wrzucam do moich warzyw. I tu się zaczyna już potężna magia. Tutaj to ten tłuszcz i te warzywa i te soki, które za chwilę, ta woda, która, które warzywa oddadzą, one, one po prostu, to, to będzie, to, to, to będzie bajka. To będzie bajka, to będzie eksplozja, implozja, to będzie wręcz implozja smaków w podniebieniu, kiedy to wszystko się razem ze sobą zespoi. Warzyw oczywiście też nakroiłem dużo, jak widzicie.
I ja każdą tą warstwę podsmażam. Czekam tak naprawdę najbardziej, żeby mi się zmniejszyła objętość pieczarek i żeby mi się zeszkliła cebulka. I w tym momencie ja wrzucam, e, tą każdą moją warstwę do gara. Oczywiście zachowując ten tłuszczyk, mm, na patelni, żeby to danie oczywiście nie było za tłuste. Jak widzicie, pięknie, pięknie tutaj wszystko się ze sobą dusi. Oczywiście to dalej na bardzo małym ogniu. Jakby ja to robię w tym momencie na takiej połówce, czyli y, na dziesięć stopni mam czwórkę, piątkę ustawioną, mniej więcej to sobie tak kalibruję, ale to już, to już mi się dusi. Na patelni jeszcze sobie zesmażam ostatnie warstwy warzyw, a na, w garnku już duszę. Ja ten garnek mam pięciolitrowy. Wiem, że jestem psychopatą, który narobił, e, tego dania dla armii, ale ja się nie przejmuję. Ja się w ogóle nie przejmuję, ponieważ ja to zjem w dwa dni, bo ja uwielbiam takie dania. Ja w ogóle chcę wam powiedzieć, że, e, ja gdybym mógł się urodzić jeszcze raz, to chciałbym się urodzić w czasach Dzikiego Zachodu, w Stanach Zjednoczonych. Ja bym był kowbojem przemierzającym, em, stepy na swoim koniu ze swoim wiernym psem. Ja bym spał po krzakach, spałbym w namiotach i dosłownie jakbym spotkał jakiegoś kolejnego jeźdźcę albo jakąś kobietę na, w puszczy, na prerii czy gdzieś, to bym jej właśnie takie jednogarnkowe dania robił i byśmy jedli to danie taką drewnianą chochlą, takiej drewnianej miski, które zostały zrobione przez Indian. O Boże, jaki to jest, jaki to jest wspaniały, wspaniała, wspa-, o Boże. Teraz to ja już się podnieciłem. Ale wróćmy do tematu. Jak widzicie, przyprawiamy oczywiście. Dodaję papryczki. Papryka, w ogóle papryka ostra, papryka słodka są moje ulubione przyprawy w połączeniu z kurkumą. To jest czysta magia. Ja tak naprawdę w kuchni nie potrzebuję żadnych innych przypraw, tylko dwie papryki, kurkumę, sól i pieprz. I ja już jestem w pełni spełniony. Ja, ja naprawdę nie potrzebuję nic więcej innego. Większość moich dań opiera się o ten zestaw, e, przypraw i jest po prostu bajka. Zobaczcie, jakie to, jakie to ma kolory. Zobaczcie, jakie to jest kontrastowe, jakie, jakie to, jakie to danie jest rześkie, jak na tą jesienną porę, jak to jest, uzupełnia się ten, ten kolor. I nie jeden z was, gdyby, gdyby nie widział, nie słyszał, to byście pomyśleli, Boże, to jest jakaś potrawka dyniowa. Oj nie, moi drodzy, nie, nie, nie. To właśnie tutaj zawdzięczamy to dzięki marchewce i zawdzięczamy dzięki papryce w połączeniu z kurkumą. Kurkuma oczywiście oddaje piękny koloryt.
Na patelni, która mm, dalej zesmaża swój tłuszczyk, już tym razem świeży, bo całą, całą resztę już zabrały warzywa, podsmażam ziemniaczki. To oczywiście również spowoduje, że ziemniaki takie podsmażone wstępnie, następnie kiedy je wrzucę do gara i one się ze sobą będą gotowały czy dusiły, to te zesmażone ziemniaki nie rozmiękną się, nie rozpadną się, nie będą takie mamejowate, bo to jest najgorzej, jak poddusisz takie danie, gdzie ty, bo ja akurat chcę, żeby te warzywa zmiękły. Oczywiście, że chcę. Również chcę, żeby karkówka zmiękła na maksa ile się da, z tego względu, że na najgorzej to jest właśnie jeść taką żylastą, taką, taką wiecie, wchodzącą w zęby, taką, że trzeba ją memłać. Kurczę, żebyście widzieli, ja na przykład jestem, o, o, ja jestem ogromnym fanem szarpanej wieprzowiny. I jak byłem z taką jedną dziewczyną, to byliśmy takimi psychopatami, prowadziliśmy bistro i my tam mieliśmy w menu szarpaną wieprzowinę. I byliśmy takimi psychopatami, że e, odkryliśmy zajebisty przepis, tylko problem tego przepisu był taki, że trzeba było przez osiem godzin e, w piekarniku na małym sto-, na, na małej palniku, czyli tam na stu trzydziestu stopniach bodajże, przez osiem godzin trzeba było piec łopatkę wieprzową. I my, jak tacy psychopaci, wracaliśmy wieczorem do domu, stawialiśmy tą e, łopatkę do piekarnika i z włączonym piekarnikiem szliśmy spać. I tak dzień w dzień, wyobraźcie sobie, w dzień w dzień. Codziennie było, był pieczony, było pieczone mięso w piekarniku, my po prostu szliśmy sobie spać. No po, to hit w całości. I teraz, jak już to wszystko, jak już to wszystko dodałem, i zobaczcie, jak ja już to wszystko dodałem, to można powiedzieć, że danie jest już praktycznie gotowe. Jednakże ono aktualnie świetnie się prezentuje, kiedy nie jest zalane sosiwem, ale kiedy jest na świeżo. Gdybym ja to danie zostawił do jutra, gdyby ono sobie odpoczęło, to byłoby zdecydowanie, zdecydowane byłoby za suche. Dlatego, że mięso po tym, jak już odtaja i te warzywa, kiedy odtajają, one wsiąkną w siebie to, tą wodę z powrotem, więc w tym przypadku takie dania wymagają od nas mm, sosiwa, jakiegoś e, czegoś mokrego. No i oczywiście do tego nada się najlepiej to, co już widzieliście wcześniej, czyli przecier pomidorowy. Ogólnie jest taka sytuacja, że ja na swój żołądek mam bardzo duże problemy żołądkowe i w pierwszej kolejności mm, tego, czego nie powinienem jeść, to dań smażonych. Więc ja się tak oszukuję i smażę, ale później gotuję i sobie mówię, nie no, to nie jest smażone, nie?
Więc w momencie, kiedy jeszcze dodatkowo wstępnie to usmażę, a później to tak porządnie wygotuję i jeszcze tej, w tym przecierze pomidorowym, no to ja jestem spełniony. I na sam koniec, żeby to nie trwało za długo, bo my tak naprawdę ten groszek chcemy, żeby był twardy. Wlewam tą wodę z groszku, ponieważ ona oddaje naprawdę bardzo sympatyczny smak. A dodatkowo też to jest kolejne, kolejny, kolejne spoiwo do tego, żeby to danie następnego dnia po tym jak odtaja, żeby dalej było mokre, żeby się nie zeschło, więc im więcej wody, tym lepiej. Nie chciałem dodawać wody z kranu, więc oczywiście dodałem wody z groszku, bo woda z groszku jest naprawdę przesympatyczna, smaczna. Ja w ogóle lubię pić wodę z groszku. Ja bardzo często jak na przykład do spaghetti dodaję groszku, ja jestem z tych, co do spaghetti dodają groszku, no to ja sobie na przykład często tą wodę z groszku posypuję cukrem i ja sobie wypijam. Nie wiem, czy wy też macie takie doświadczenia, ale ja takim psychopatą jestem. Tak samo na przykład bardzo lubię wodę z kukurydzy. Ja na przykład bardzo często wypijam, jak otwieram kukurydzę, tą puszkę, to najpierw sobie otwieram to dzióbko tak mało i ja sobie wypijam tą wodę z kukurydzy, a następnie yy, tę kukurydzę dodaję no, do czegoś, bo ja na przykład taką kukurydzę sauté to tak nie bardzo. Nie? No i zobaczcie, ja jestem już po godzinie duszenia, czyli po tym jak wrzuciłem do gara wszystko, to jeszcze na bardzo małym ogniu, praktycznie na jedynce, na jedynce z dziesięciu. Ja sobie to dusiłem pod zamknięciem przez godzinę. I tu się zrobiła magia. Tu się po prostu to wszystko już, wszystko co mogło się oddało. Wszystko, wszystko mi się, mi się oddało. Mojej kuchni się oddało. I ja jestem przeszczęśliwy. Ja teraz właśnie zgasiłem światło i ja mówię koniec, wystarczy. Jest, danie jest w pełni gotowe. To jest danie, na które zasługuje każda kobieta od swojego mężczyzny. I mało tego, każda kobieta zasługuje, żeby zobaczyć taki widok w kuchni i takiego psa w kuchni, taki porządek po gotowaniu, bo to jest świeżo po gotowaniu. I finalnie, moi drodzy, tak się to prezentuje. Otóż mojej, moje, moja oficjalna prezentacja dania kociołkowatego, które naprawdę rozbrzmiewa w moich ustach. A wy jakie danie zrobiliście w tym tygodniu? Bo mi to danie wystarczy na pięć dni.